W piątek 25 lutego z inicjatywy lubańskich środowisk kresowych, dyrektora Biblioteki Kultury w Iłowej Bartosza Kuświka i dyrektora Muzeum Regionalnego w Lubaniu doktora Łukasza Tekieli, mieszkańcy Lubania wspólnie z mieszkającymi w mieście Ukraińcami zebrali się na placu 3 Maja tuż obok Wieży Brackiej, by zamanifestować swój sprzeciw dla wojny na Ukrainie, którą rozpętał prezydent Rosji Władimir Putin. Krótkie przemówienia organizatorów oraz przedstawicieli samorządu miasta Lubań oraz samorządu powiatu lubańskiego połączono z odśpiewaniem hymnu Polski, a następnie hymnu Ukrainy. Przez cały ostatni weekend w dniach 26-27 lutego w Zespole Szkół Społeczno-Medycznych w Lubaniu przy ulicy Górnej trwała spontaniczna akcja zbiórki darów na rzecz mieszkańców Ukrainy. Z darami w drogę na Ukrainę wyruszył znany lubański DJ Łukasz Kmiecik. W pomoc dla jednostek Ukraińskiej Straży Pożarnej włączyli się również strażacy z lubańskiej PSP oraz druhowie ochotnicy z poszczególnych jednostek OSP z terenu powiatu lubańskiego. Przypomnijmy, w czwartek 24 lutego nad ranem siły zbrojne Federacji Rosyjskiej, działając z terenu Rosji i Białorusi, rozpoczęły inwazję na Ukrainę. Ukraińcy mają wsparcie całej Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych. Na Ukrainę jedzie broń i amunicja oraz żywność m.in. z Polski, Niemiec, Francji, USA i Wielkiej Brytanii, a nawet z Australii. Na granicy polsko-ukraińskiej tysiące wolontariuszy pomaga uchodźcom wojennym. Do antyrosyjskiej koalicji codziennie dołączają nowe państwa. Ukraina się broni.